Cześć, cześć! Witam Ciebie na moim kanale ScrapByUlka. Dzisiaj chciałam Ci pokazać coś innego niż album, a mianowicie czekoladowniki. Miałam ostatnio okazję zrobić, znaczy musiałam zrobić 5 czekoladowników. Znaczy musiałam, nie musiałam, <laughs> chciałam po prostu, bo potrzebowałam na taką formę podziękowania. I miałam do zrobienia 5, ale tak sobie myślałam, że zrobię sobie 10 przy okazji. No niestety nie wyrobiłam się z czasem. Dwa mi zostały jeszcze do ozdobienia. A to kiedy indziej już nie uciekną. A teraz chciałam pokazać te 4. A zdecydowałam się nagrać się, gdyż właśnie jest ich większa ilość, bo nagrywanie jednej kartki czy jednego czekoladownika dla mnie jest bez sensu. Nagrywanie filmu, który będzie trwał 15 sekund w moim wykonaniu. No a teraz będzie trwał troszeczkę dłużej, bo mam jej trochę więcej do pokazania, więc zdecydowałam się nagrać je, żebyście nie myśleli, że robię tylko albumy. Ale nie, nie, robię czasem coś innego niż albumy. Choć albumy kocham robić. No, tak więc zrobiłam 8 czekoladowników na czekoladki Ritter Sport, nie Ritter Sport, co ja mówię, Schogetten, na takie, dokładnie. Znaczy inne smaki też mogą być. Pudełka robiłam sama, są całe oklejone, tu, tu i tu. Wykonane są wszystkie z papierów do samodzielnego wydrukowania. No i tak o, się prezentują. Tu się wkłada czekoladkę. Wszystkie są zawiązywane na takiego gnieciuszka. Wszystkie są bardzo podobne do siebie, tylko kolorystyka się zmienia. No i tak prezentuje się pierwszy. Trochę ciemno jak zwykle, choć jest jasno na dworzu, ale w tym moim kąciku, gdzie mogę nagrać, jest tak ciemno, że tutaj jest jedna lampka, tu jest druga lampka, tutaj byłaby trzecia, ale jej nie włączam, bo byłoby żółto. Nie wiem jak doświetlić te filmy. Nie wiem, jak wy to robicie. Nie wiem, ja nie potrafię, więc musimy się jakoś posiłkować tak. No, nie wiem, może tak tą lampkę tu przybliżę. No, nic to nie daje. No trudno. A więc tak, pierwszy jest taki kolorystyce. Tu się wszystko fajnie tak mieni, bo posypałam to takim, kupiłam sobie kiedyś na AliExpress takie brokaciki, taki miks takiego czegoś, no i w różnych kolorach. No i teraz się przydało. I tak jest tutaj trochę posypane tu, tu. Tu jest taka ramka z odlewów, kwiatuszki. Ten wykonałam ja, te są kupne, te są takie piankowe, dostałam kiedyś na wymiance. A to tak chyba też kupiłam kiedyś na AliExpress, takie materiałowe. I tu taka jeszcze mała różyczka też kupiona. No i wiadomo, listki, jakiś sizal, tutaj jakieś cekinki, kropelki. I tak prezentuje się pierwszy. Kolejny to taki.
To są wszystkie trzy moje kwiatki, ten też. Tutaj takie mamy listki, skalki. Tutaj takie piórko dodałam. Tu takie ozdobniczki. Tutaj też trochę tego błyszczącego. I tu taka ramka z... To są takie, były dodatki z Craft O'Clock, takie tam mieli takie sety, takie tam z tyłu były takie rameczki, to tutaj gdzieniegdzie takie wykorzystałam. Kolejny taki. Tu też wszystkie trzy kwiatki moje, oprócz ten kupiony, ten mój. Tutaj taka kuleczka i taką, i też się mieni. Kolejny to jest moja różyczka przerobiona z innej różyczki. To też moje kwiatki, to też kwiat, który sama robiłam. I ta on się wstążeczka rozwiązała. Tutaj już pokażę, jak już się rozwiązała, to pokażę, że tu o, też jest wyklejone wszystko dookoła. Dalej mamy takie coś w fioletach. To też jest ta piankowa różyczka, którą dostałam w miance. To są moje kwiatki i te też. Tu też są wszystkie moje kwiatki. Ten jest oprócz tego, a ten jest taki przerobiony z innej różyczki. Tu jeszcze kiedyś mam takie coś. Kupiłam to sobie, teraz już nie znajdę tego na razie, bo kupiłam to sobie ogólnie na AliExpress kiedyś z myślą o środku do kwiatka. No ale niestety to jest takie duże i do środka to nie za bardzo pasuje, ale tak sobie myślałam, że wykorzystam to w jakiejś kompozycji od czasu do czasu, żeby to zużyć, skoro już to mam. Tu jest kolejny, taki trochę ciemniejszy już też moje wszystkie kwiatki. I ostatni taki też ciemniejszy, ale też bardzo fajny. I tu jest tylko ten jeden mój kwiateczek. Tutaj dodałam jeszcze troszeczkę takich gdzieniegdzie plastikowych listków. Gdzieś tutaj jeszcze też miałam takie plastikowe. O, tutaj takie plastikowe listki dodałam. No i tak się prezentują moje czekoladowniki. Teraz mam dylemat, który wybrać. Muszę w 5 wybrać, bo wyjeżdżam i muszę zabrać ze sobą. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Możecie w komentarzu napisać, który Wam się najbardziej podoba. Ale jeśli nie macie ochoty pisać tego w komentarzu, to też nie musicie. Także życzę Wam miłego dnia albo wieczora, jak tam nie wiem, o której będziecie oglądać ten film. Nie wiem też nawet, kiedy wstawię ten film. Ale do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym będzie na pewno już album. Także pa pa!